Czasami mamy problem z tą wszechmocą Pana Boga, bo skoro Bóg jest wszechmocny, to dlaczego nie czyni tego albo tamtego? Dlaczego, dlaczego nie okazuje swojej mocy, swojej potęgi? Dlaczego nie ingeruje, żeby coś zmienić w świecie? Na czym ta wszechmoc Boża polega? O tym w dzisiejszym słowie zapraszam. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Kolejne nasze spotkanie. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że się spotykamy. A chcemy dzisiaj pochylić się nad bardzo ważnym tematem, aczkolwiek tematem, który wielu osobom nastręcza wielu problemów. I to nie małych problemów. Ta wszechmoc Pana Boga. Jak to jest, że ten wszechmogący Bóg nie spełnia naszych oczekiwań, a przecież my mamy takie dobre oczekiwania, my chcemy dobra dla siebie, dla innych, prosimy o to dobro Boga, no a On nie reaguje. Słuchajcie, są, ja już kilka razy o tym mówiłem, są pewne etapy rozwoju naszej wiary w Boga. Pierwszy taki fundamentalny, to już w takim wielkim skrócie powiem, pierwszy fundamentalny taki etap, to znaczy w ogóle wierzymy, że Bóg jest, że, że Bóg stworzył świat, że Bóg jest twórcą, że Bóg w tym świecie działa. Potem mówimy o tym, że Bóg daje nam prawo, daje nam przykazania, a więc stawia nam również pewne wymagania i potem zaczynamy wierzyć we wszechmoc Bożą. Tak, że, że, ten, że ten Bóg również, również może uczynić to, o co Go prosimy. I wtedy nasza modlitwa właśnie tak wygląda. Panie Boże, zrób, Panie Boże, daj, Panie Boże, proszę Cię o to, Panie Boże, proszę Cię o tamto, Panie Boże, Panie Boże, Panie Boże. Tak, daj, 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 daj. Ale bywa tak, że, że Bóg no, nie daje. I potem trzeba wejść na kolejny etap, czyli uwierzyć w mądrość Pana Boga, uwierzyć w Jego miłość. I dopiero tutaj mamy peł, pełny obraz, pełen obraz Pana Boga. Ta Boża wszechmoc, albo inaczej, na tę Bożą wszechmoc trzeba patrzeć w perspektywie Bożej miłości. I o tym w dzisiejszym słowie, a zerkniemy do tekstów kardynała Ratzingera. Serdecznie zapraszam.
Wiara chrześcijańska uczy, że Bóg nie jest więźniem swojej wieczności i nie ogranicza się wyłącznie do świata duchowego, lecz działa tu i teraz, w moim świecie. I działał w Jezusie, nowym Adamie, narodzonym z Maryi Dziewicy, z mocy stwórczej Boga, którego duch unosił się na początku nad wodami i który stworzył byt z nicości. Credo, nazywając Boga równocześnie Ojcem i Wszechmogącym, wyraża dokładnie to, o co w chrześcijańskim obrazie Boga chodzi. Mianowicie pojęcie absolutnej wszechmocy i absolutnej miłości, absolutnej odległości i absolutnej bliskości. Czym jest wszechmoc? Absolutna władza staje się zrozumiałe dopiero w żłóbku i na krzyżu. Tutaj dopiero, gdzie wszechmogący Bóg przyjął na siebie niemoc wydania siebie samego najlichszemu stworzeniu, można sobie wyrobić chrześcijańskie pojęcie wszechmocy Boga. W tym miejscu, a więc w żłóbku i na krzyżu, narodziło się nowe pojęcie władzy i panowania. Moc najwyższa okazuje się w tym, że może spokojnie wyzbyć się zupełnie swej mocy, że jest potężna nie przez gwałt, lecz jedynie przez wolność miłości, która nawet w swym odtrąceniu jest silniejsza niż napuszona władza ziemskich tyranów. Jakże głębokie słowa kardynała Ratzingera, jakże głębokie słowa. Moc Boga objawia się w tym, że On się uniża. Moc Boga objawia się w tym, że On się oddaje i że w tym uniżeniu się i w tym oddaniu się pokonuje, jak tutaj napisał kardynał, napuszoną władzę ziemskich tyranów. Co więcej, w tym swoim uniżeniu i w tym swoim wydaniu się na śmierć w Jezusie Chrystusie Bóg pokonuje moc zła. Bóg pokonuje moc szatana. Szatan został pokonany właśnie przez pokorne uniżenie się Syna Bożego. Co, co za wszechmoc, słuchajcie. Wszechmoc, która, która dopiero w połączeniu z miłością pokazuje swoje prawdziwe oblicze. No, to właśnie połączenie wszechmocy i miłości mówi nam o tym, kim jest, kim jest naprawdę wszechmogący Bóg. Bóg, który tak ukochał świat, że nawet Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Ten Bóg wszechmogący w swojej mocy, w swojej potędze Staje się człowiekiem, ten Syn Boży staje się człowiekiem po to, żeby objawić swoją miłość do człowieka, by tą miłością, która jest uniżeniem, pokonać największego wroga człowieka, jakim jest, jakim jest, jakim jest szatan, jakim jest zło, jakim jest grzech. To, to jest, słuchajcie, kompletnie nowa, <laughs> można byłoby powiedzieć nowa, pewnie dla Ratzingera to nie było coś nowego, dla nas może, dla mnie odkrywcze to jest. To jest zupełnie nowa, nowa, nowa wizja władzy w chrześcijaństwie. Władza to jest umiejętność takiego służenia innym ludziom, takiego służenia dla dobra innych ludzi, że ja sam siebie jestem w stanie poświęcić dla dobra innych. Władza ma sens tylko wtedy, kiedy jest połączona z miłością. Władza bez miłości staje się tyranią. Władza bez miłości staje się, staje się czymś, co, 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 co może szkodzić drugiemu człowiekowi, co może przyczyniać się do, nie, do nędzy, do biedy, do dramatu wielu osób. Tylko władza połączona z miłością, władza, która jest służbą, władza, która jest również uniżaniem się, w tym, właśnie w tym znaczeniu takim, takim, takim poświęcaniem się dla, dla innych, tylko taka, taka władza, taka władza ma sens i tej, takiej władzy uczy nas Pan Bóg. Władza, która jest, która jest miłością. Zresztą kiedy <laughs> patrzymy na, na Pana Boga, no to, no to Bóg się ciągle uniża. Słuchajcie, kierunek, można powiedzieć tak, że kierunek działania Pana Boga to jest ciągłe się uniżanie. Chociażby z tego fundamentalnego i podstawowego powodu, że, że Bóg się już nie może wywyższyć, bo On jest pełnią doskonałości, już nic wyższego, nic doskonalszego od Boga nie ma. Nie ma nic ponad Bogiem, prawda? Żeby On się jeszcze mógł wywyższyć, żeby być jeszcze kimś więcej. Więc Bóg nieustannie się uniża, nieustannie się nam daje. Z, mi- z miłości do nas uniża się i, i stwarza świat, stwarza człowieka, mówi do człowieka, objawia się człowiekowi, mówi o miłości, jaką ma, jaką ma do człowieka. Potem daje swojego syna, ten syn staje się człowiekiem, uniża się. Potem ten Syn Boży oddaje życie za nas, prawda? Zostaje złożony do grobu, zmartwychwstaje oczywiście, wstępuje do nieba, ale nieustannie teraz uniża się i wstępuje do nas na ołtarzach całego świata, będąc z nami pod pokorną postacią chleba. Zobaczcie, taki jest Bóg. Bóg się ciągle uniża, ciągle do nas wychodzi, ciągle swoją, swoją, dzięki swojej wszechmocy, tak możemy powiedzieć, wchodzi w relację z nami, staje się nam bliskim, staje się Emmanuelem, Bogiem z nami. Wszechmoc połączona z miłością. A więc jeżeli, nawiązując do tego, co mówiłem na początku, I, i jeżeli mówię o wierze w Boga Wszechmogącego i oczekuję od Boga, że będzie, będzie realizował moje, moje tęsknoty, moje pragnienia, moje prośby, moje oczekiwania, to zawsze trzeba sobie zadać to pytanie, czy to, co proszę, zgadza się z wolą Bożą, czy to, co proszę, jest, jest w imię miłości, w imię realizacji woli Boga, bo czytamy w Ewangelii słowa Jezusa, który mówi, o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, czyli w imię miłości, w imię służby, w imię pokory, w imię zbawienia, tak, w imię wypełniania woli Ojca. Jezus mówi, moim pokarmem jest pełnić wolę mojego Ojca. A więc ilekroć odwołuję się do wszechmocy Boga, od, powinienem też odwoływać się do Jego woli, do Jego miłości, do, do Jego planu na moje życie, na życie moich najbliższych, do, do, do tego głównego celu i, i, i no celu naszego życia, jakim jest zbawienie wieczne. Jakim jest zbawienie wieczne. To temu powinny, powinny służyć nasze tęsknoty, nasze modlitwy, nasze pragnienia, by osiągnąć zbawienie wieczne. I tutaj trzeba też w pokorze przyjąć, że my nie zawsze myślimy po Bożemu i że Pan Bóg wie lepiej. Trzeba, trzeba wierzyć we wszechmoc Boga, trzeba wierzyć w mądrość Boga i trzeba wierzyć również w Jego miłość. I dopiero te, można powiedzieć, trzy jakby składowe sprawiają, że, że, że my z, z, zupełnie inaczej zaczynamy modlić się do Boga i mówimy: Ojcze, proszę Cię o to, proszę Cię o tamto, jeżeli to jest zgodne z Twoją wolą, jeżeli to jest dobre, jeżeli to wypływa z miłości. Tyle dzisiejszej refleksji. Życzę Wam dobrego, spokojnego, spokojnego wieczoru, wierząc, że Wszechmogący Bóg się o nas troszczy, że Wszechmogący Bóg chce naszego dobra, że ten Wszechmogący Bóg nieustannie schodzi do nas, mówi do nas, prowadzi nas przez życie, jest Emmanuelem, Bogiem z nami. Po co? Po to, żebyśmy my osiągnęli cel naszego życia, jakim je, jakim jest niekończące się szczęście w niebie. Bardzo często o tym mówię, prawda? <laughs> Dlaczego? Dlatego, że chcę, żebyśmy wyrobili sobie apetyt na niebo. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Dobrej nocy.